Cześć, dzień dobry. Z tej strony Wiktor Doktór, a to podcast BSS bez tajemnic, w którym co tydzień pojawiają się nowe odcinki o tematyce nowoczesnych usług dla biznesu. Czasami przemawiam do Was sam, a czasami z zaproszonymi gośćmi. Jak będzie dzisiaj? O tym za chwileczkę się przekonacie. Możecie również dołożyć swoją cegiełkę i wspierać rozwój tejże audycji, tak jak robią to patroni poprzez platformy Patronite, Patreon i Buy Me a Coffee. Ich pełną listę znajdziecie na końcu tego odcinka, jak również w jego opisie. Zapraszam na dzisiejszą audycję. Cześć, dzień dobry podcastowicze. Dzisiaj będzie odcinek solowy. Ostatnio sporo odcinków z gośćmi, ale przyszła pora na to, żeby samodzielnie sobie posiedzieć trochę przed mikrofonem i podzielić się z wami pewnymi przemyśleniami. A te przemyślenia mam po ostatnim mailu, który dostałem od dziennikarza z Reutersa, który zadał mi kilka pytań i nie ukrywam, że te pytania wszystkie miały na celu pokazanie, że z Europy ucieka biznes BSS-owy do Azji. No nie do końca się zgadzam z tak stawianą sprawą, ale skoro pojawiły się pytania, a ja zdecydowałem się udzielić na nie odpowiedzi, no to postanowiłem też, że zrobię w podcaście BSS bez tajemnic mały komentarz do tejże sytuacji. Skąd się to wszystko wzięło? Jak widać, nie tylko my w Polsce mamy sytuację, gdzie duże firmy z sektora BSS-owego redukują nieco swoje zatrudnienie. Słyszeliśmy tutaj u nas, bo o tym było głośno na łamach prasy, co się wydarzyło w firmie Aptiv, czy co się dzieje w Centrum Usług Wspólnych firmy Pepsico, że no, trochę tam jest zamieszania z zatrudnieniem. No ale takich przypadków jest znacznie więcej. Tutaj nie ma sensu wymieniać nazw kolejnych firm, które dotykają tego typu sprawy. Natomiast to pytanie dziennikarza z Reutersa sugerowało, że są to trendy, które mają miejsce nie tylko w Polsce, ale generalnie w całej Europie. I głównie pytania dotyczyły stanowisk z branży IT, natomiast były poszerzane również o sektor szeroko pojętego BSS-u, czyli również o stanowiska chociażby takie, które są obecne w centrach usług wspólnych, czy też szeroko rozumianej branży outsourcingu procesów biznesowych. Zastanawiam się, jak do tego całego tematu podejść, dlatego że no z jednej strony to nie jest kłamstwo, że część z pracy idzie do tanich kierunków, natomiast z drugiej strony nie zgadzam się, że wszystko idzie do Indii, bo tak były akurat budowane te pytania. Moim zdaniem rzeczywiście tam, gdzie mamy ten element kosztowy brany pod uwagę dosyć mocno przez firmy, no to te tańsze destynacje, jakie są w Azji, Afryce czy też Ameryce Łacińskiej, no rzeczywiście są brane pod uwagę przez sporo podmiotów. No i ciężko im się dziwić, no w końcu biznes is business, więc na biznesie trzeba robić pieniądze i trzeba optymalizować sferę kosztową. Jeżeli się tym tylko i wyłącznie kierujemy, no to wybieramy po prostu tanie destynacje.
W zdecydowanej większości przypadków jednak to nie jest tak, że się zamyka jedno miejsce na przykład w Europie, a potem się otwiera drugie na przykład w Azji. Na ogół to jest tak, że te dwa różne miejsca działają równolegle, ale rozróżnia się pracę, która jest wykonywana na miejscu w Europie i która jest na przykład delegowana do pracowników azjatyckich. Z drugiej strony powiem Wam tak, że tu nie chodzi tylko o przesuwanie samych stanowisk. Ja myślę, że bardziej powinniśmy się przyglądać temu, jak wygląda w ogóle rozwój całej technologii. I część z zadań, część z procesów, część z działań jest realizowana już nie przez, nazwijmy to, tanią siłę roboczą w tanich destynacjach globalnych, tylko po prostu jest przejmowana przez różnego typu boty, chatboty, roboty, czy też sztuczną inteligencję. Możemy tutaj stosować przeróżne nazewnictwo, ale fakt jest taki, że technologia coraz większymi butami wchodzi do świata procesowego, procesów i świata centrów usług wspólnych, czy też branży outsourcingowej, no i zaczyna z jednej strony nie tylko pomagać, ale też i wyręczać człowieka w niektórych powtarzalnych działaniach. No to jak to jest? Czy Europa traci biznes BSS-owy? Moim zdaniem nie traci. Moim zdaniem go dywersyfikuje. Oczywiście te szybkie i proste procesy transakcyjne, no to są te, które tak czy siak będą się kurczyły prędzej czy później. Ja pamiętam czasy, kiedy w call centrach no nie było nawet tych gadułek takich, które już przyjmowały na przykład weryfikację klienta. A teraz, proszę bardzo, nie dość, że weryfikację, kto dzwoni, może przeprowadzić nam robot, jak i udzielić całej odpowiedzi na zadawane pytania. I to jest po prostu ewolucja. To nie jest rewolucja, to jest ewolucja. Tak po prostu świat technologii wchodzi do świata biznesu. Ale wróćmy do tego zasadniczego pytania. Czy Europa traci BSS-owy biznes na rzecz Azji? Nie traci. Do Azji trafia prosty proces. W Europie zostaje proces zaawansowany. I zobaczcie tutaj przykłady. Nawet zeszłoroczne wejście chociażby do Polski Centrum R&D firmy Volvo, które wylądowało w Krakowie. Przypomnę, że to w Krakowie właśnie firmy chociażby Aptiv oddelegowały swoich pracowników do nieco innych zadań, że tak to wręcz <laughs> ogólnie ujmę. No to jednak Kraków nadal jest miejscem bardzo atrakcyjnym do budowania wartościowych i zaawansowanych miejsc pracy. Także nie ma tutaj mówienia o tym, że my tracimy. Nie, my się po prostu w tej chwili zaczynamy odróżniać, no i te stanowiska, które są tworzone, wymagają nieco większej wiedzy, nieco większej elastyczności, nieco większej bliskości do klienta, który zleca nam wykonanie konkretnej pracy. Tak, bo tym klientem, który zleca, z jednej strony jest klient zewnętrzny, jeżeli popatrzymy sobie na firmy outsourcingowe, ale też i klient wewnętrzny, jeżeli popatrzymy sobie na Centra Usług Wspólnych, czy też struktury typu GBS. Nie dalej jak tydzień temu jedna z firm z Wielkiej Czwórki również ogłosiła, że będzie tworzyła blisko 2000 zespół, w sensie 2000 jeśli chodzi o zatrudnienie który będzie wspierał również zaawansowane procesy biznesowe. I to będzie robione i realizowane w Polsce. I podobne zachowania, podobne czynności, podobne sytuacje mają miejsce nie tylko w Polsce, ale w całym obszarze centralnej i wschodniej Europy. Więc czy powinniśmy zadawać sobie pytania, czy Polska, czy też szerzej region europejski traci na rzecz Azji? Nie, nie powinniśmy. Powinniśmy zadawać pytania, w jaki sposób ewoluuje i zmienia się sama branża. Ja od dłuższego czasu przyglądam się też temu, co dzieje się nie tyle w Azji, co właśnie chociażby w takich kierunkach jak Afryka czy region Ameryki Łacińskiej i powiem wam, że tam to dopiero rośnie, ale nie kosztem Europy, to po prostu rośnie samodzielnie. Tam są tworzone nowe zespoły, które bardzo ściśle opierają swoją pracę na nowoczesnej technologii. Tam są zespoły, które się bardzo szybko kształcą i edukują, więc nie ma się co dziwić, że zyskują zainteresowanie od klientów chociażby z Europy Zachodniej czy też Stanów Zjednoczonych. Myślę, że nie będziemy już świadkami takiego globalnego przesunięcia typu kraje nieco bardziej, nazwijmy to, drogie versus kraje, które są tanie albo atrakcyjne bardziej kosztowo. Raczej będziemy budowali sobie trendy, że obie te destynacje będą się rozwijały równolegle, ale w obu będzie nastawienie na zupełnie inne kompetencje, a to te kompetencje będą wzmacniane przez technologię, która nam na co dzień towarzyszy. Więc stawiam tezę, że bardziej powinniśmy się bać szybko rozwijającej się technologii, która może zabrać niektóre etaty, niż tego, że tanie destynacje zabiorą te etaty z destynacji nieco droższych. Ciekawe, co wy na ten temat myślicie, ciekawe, jakie macie obserwacje i co się dzieje w waszych firmach. Jeżeli macie ochotę skomentować to nagranie, to zapraszam. Albo w miejscu, gdzie je odsłuchacie, albo napiszcie do mnie, a ja chętnie zapoznam się z waszymi komentarzami na ten temat. Ale to, że technologia będzie nam towarzyszyła coraz bardziej, no to jest bardziej niż pewne. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Taki był krótki, solowy odcinek. Zapraszam Was do stałej subskrypcji podcastu BSS bez tajemnic, bo tematy takie jak ten dosyć regularnie się tutaj pojawiają. Na razie, cześć!